Witajcie w kolejnym dniu. U mnie, jak widać na załączonym obrazku, znowu zaczynają się wystawki. Na razie skromnie, ale dzisiaj jest niedziela, siódma rano, więc no tutaj ktoś z pianką montażową poszalał, widzę. Dzisiaj niedziela i o dziwo ja nie na wystawkach, tylko sam generuję wystawki z ogrodu, wszystkie rzeczy, stare drewno, wszystko wywalam tutaj, bo jutro mają zabierać i trzeba się tego pozbyć. Niestety aura nie jest zbyt piękna, no ale cóż, no. Trzeba to zrobić, to się robi, nie? No, ja jadę dalej z koksem. A tu co się szykuje? Konstrukcja łóżka dla psa. Tak przymierzałem tylko, czy to kąty się będą zgrywać, to muszę troszkę poszlifować. To kupiłem na Temu i ogólnie nie są złe, ale przydałyby się jeszcze tutaj po drugiej stronie, żeby deskę docisnąć. To znalazłem na wystawce, bo właśnie są. Dałem radę tylko tyle w rękę wziąć, bo z psem byłem. I teraz idę jeszcze pozabierać, bo zrobię to tutaj, zrobię jako, mm, jako stelaż łóżka i na to przyjdzie ten materac dla psa. Taki jest zamysł. A to tak wygląda. No może tak bardziej. Mówię, po, po dwa na stronę, żeby były, czyli osiem sztuk na taką ramę kwadratową i byłoby git majonez. No i macie, tu jest wystaweczka. A teraz patrzę, że tu jakaś dysza leży. Od czegoś. No to nie jest chyba od Karchera. Nie. No, a mi zależy na tych deseczkach, więc ja się zabieram za demontowanie i spadam, bo zaraz będzie znowu deszcz padał. No i dobra. Tyle zdobyłem jeszcze. To jest dwóch łóżek. Myślę, że na dwa, trzy łóżka wystarczy. Na razie zbuduję jedno, zobaczę, czy będzie zainteresowanie tym łóżkiem. Jeżeli będzie, to będę budował kolejne. Jeżeli nie, no to, no to mój pies będzie miał, bo to akurat na jego wymiar. O, jest pięknie. Wszystko się budzi do życia. Zaczynamy kolejny dzień. Koniec ćwierkania ptaszków. I od razu wystaweczka. Co my tu mamy? To jest regał na, na butelki, na wino albo na jakieś inne napoje. I kanapa. Co za materiał jest? To jakby skóra. Chodź, zostaw, zostaw, zostaw. Nic, idziemy dalej. Patrzcie na to, jest wystawka. Są ogrodowe rzeczy, ja właśnie przyjechałem, wystawiam. I tak. Piła spalinowa. Nie wiem, czy działa, czy nie działa.
Czy co tam się z nią działo? Nie wiem, może w sumie ja mam. Nie będę sprawdzał, ale odkurzacz. Czekajcie, pójdę z drugiej strony. Się nagrywanie <clears throat> wzięło, wyłączyło. Ale tak, to biorę. Tutaj widać, że są dwa wężyki strzelone, ale to można szybko sprawdzić, czy on w ogóle... Przede wszystkim, czy ma iskrę. Silnik kręci, bo można normalnie szarpnąć. Trzeba będzie sprawdzić iskrę, czy ma iskrę. Nalać troszkę paliwa i może zaskoczy. Jak zaskoczy, to super. Jak nie, no to wystawię z powrotem na ten, na wystawkę. Idę dalej. Ech. Patrzcie na to, nie? Ogrzewanie gazowe. Nie wygląda źle, bo przecież tak naprawdę to co tutaj może się zepsuć. Kawałek wężyka, dysza i tu nie, nie, nie za wiele rzeczy może się zepsuć. E, idę wam jeszcze tą piłę pokażę. Piła jak piła. No piła jest, tam jest osobno prowadnica z łańcuchem, ale tu pod plandeką, proszę bardzo, jest jeszcze podkaszarka jakaś takaś. Nie wiem, wydaje mi się, że ktoś ogród kupił i wypierniczał wszystko jak leci. No chyba, że faktycznie no, te urządzenia są już tak strzelone, że ich się nie da zreanimować. Ale ja to sprawdzę, bo byłbym chory, gdybym tego nie sprawdził. To to jeszcze pół biedy, bo ja takie coś mam. To tam jakoś nie robi. Piła tak samo, ale ta dmuchawa do liści mogłaby się przydać. To trzeba będzie sprawdzić, czy ona działa. No i dobra. Przywlokłem to na działkę. Podejrzewam, że ktoś to wypierniczył z powodu właśnie tych wężyków sparciałych. Nie chciało mi się przy tym grzebać, ale zobaczymy. Odkręcę świecę, wleję kapkę paliwa i będę próbował szarpnąć, czy w ogóle zaskoczy. Jeżeli zaskoczy, zostaje u mnie. Kupię wężyki, wymienię wężyki i wtedy spróbuję normalnie przez zbiornik to uruchomić. A na razie tak można powiedzieć trochę prowizorycznie. Świeca wykręcona, nie powiem, że bez jakichś problemów. Jest tutaj, nie wiem, czy wyostrzy to. Wyostrzy, naleję trochę paliwa i spróbuję. Najpierw może zobaczę w ogóle, czy jest tutaj ym, iskra. Będę sprawdzał i wtedy zobaczymy. No i okazało się, że iskra jest, teraz leję paliwo. Postaram się telefon jakoś ustawić, bo nie mam ani stojaka, ani nic, żeby było widać, czy to odpali. Dobra. No kurczę. Przelałem.
I to dużo przelałem. No dobra, zobaczymy. Albo eksploduje, albo odpali. Jak odpali, to klasa. Jak nie odpali, to złomasa. O! Ha ha ha! Ha ha ha! Ale odpala. Odpala. Trzeba tylko dwa wężyki i, i tyle. A, to jest... O kurde. No dobra, tutaj jest... W zbiorniczku jest hała. Nie wiem, czy wam tu dam radę nagrać. Zbiorniczek jest zawalony cały. Ale ja to odpalę, ja to uruchomię. Jakiem szlachcic. Widzieliście za dnia, co tutaj się działo. A teraz? Teraz to jest masakra. Teraz tutaj jest, nie wiem, z metr sześćdziesiąt. No, metr siedemdziesiąt nawet już śmieci. I ciągle przybywa. Ludzie wywożą, bo no nieczęsto się zdarza taka okazja, a na wiosnę wiadomo, wszyscy porządki robią, nie? Znowu trochę złomu doszło. Jest tego. Jest wieczorek i standardowo chodzimy po wystawkach. Tutaj śmieci. No wieszaki fajne. Krzesełko. Krzesełka. Bonio. No tutaj co doszło? Trampolina. Skrzynia. To właśnie ten, tą kanapę właśnie zabierają panowie. O, nawet opony ktoś wystawił. To robot sprzątający. Niko, zostaw tam. Idziemy dalej. Jeszcze taka kanapa.
Patrzcie na to. Jaki boks dla psa. To już dla konia bardziej. Jakieś ciuchy. Jakieś meblitos. Same meble. I wszystko paździerz. Albo paździoch, jak to woli. No, tam już z oddali widać, że coś stoi. Zaraz zobaczymy. Znowu trampolina. Co to, nikt już na trampolinach nie skacze? No to jest fajna zabawa. No, oprócz trampolin jakieś pudełka do warsztatu. O, i meble. Dobra, idziemy dalej. O. I daleko nie trzeba było iść. I tu mamy następną skarbnicę jakąś. Łóżko elektryczne. Zobaczcie. No jest tego trochę. Już przyjechali. Chodź.